Informować, że wydałem ostatecznie akceptację dla przedłużenia planu ruchu na rok dwa tysiące dwunasty. Odbyło się to w drodze postanowienia. Jest ta opinia pozytywna jako dodatek numer trzydzieści cztery do planu ruchu, ale pod warunkami. Tych warunków jest niewiele, bo dziewięć, w związku z czym ja je krótko przedstawię. Zapewnienie niezbędnych środków finansowych na usuwanie wszelkich szkód górniczych spowodowanych ruchem zakładu górniczego w latach ubiegłych, jak również robót wykonywanych w trybie awaryjnym. Zapewnienie środków finansowych oraz lokali zastępczych dla mieszkańców obiektów, które w wyniku szkód zostałyby wyłączone z użytkowania decyzjami Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Chodzi o to, żeby być przygotowanym na, nie daj Boże, jakieś kolejne tego typu zdarzenia, jakie miały miejsce przy ulicy Pocztowej, Technicznej i Falistej. Zapewnienie środków finansowych w celu partycypacji w kosztach odwadniania niecek bezodpływowych oraz wykonania analizy, a w dalszej kolejności prac hydrotechnicznych na Rowie Karbowskim celem ograniczenia zagrożenia ze strony zbiorników W S czterdzieści sześć i W S czterdzieści siedem położonych po obu stronach ulicy Celnej. To jest ta prandka y, i te tereny zalewane systematycznie. Uzgodnienia i koordynacja prac wydobywczych z inwestorem i wykonawcą rowu trzeciego etapu obwodnicy północnej aglomeracji górnośląskiej, zobowiązanie do pokrycia wszelkich kosztów związanych z uszkodzeniami infrastruktury wodociągowo-kanalizacyjnej, w tym kosztów udokumentowanych strat wody, do momentu usunięcia awarii wodociągu, płukania sieci oraz niefakturowanych dostaw wody pitnej do odbiorców, objęcia pomiarami geodezyjnymi obszaru Parku Ludowego, przypomnę, że to jest jeden z trzech parków zabytkowych, przekazywania w okresach kwartalnych sprawozdań nadzoru konstrukcyjno-budowlanego, którymi objęte zostaną budynki znajdujące się w zasięgu prowadzonej eksploatacji, przekazywania w okresach półrocznych wyników pomiarów geodezyjnych i przedstawienia do uzgodnienia harmonogramu usuwania szkód górniczych wraz z harmonogramem rektyfikacji budynków nadmiernie wychylonych wraz ze źródłem finansowania do końca pierwszego kwartału dwa tysiące dwunastego roku. Mieszkańcy mają większą świadomość tego, co się dzieje pod ich domami, bowiem w coraz co większym stopniu to mieszkańcy są współwłaścicielami budynków, w których zamieszkują. Pragnę zwrócić uwagę, że bardzo wiele budynków zostało przejętych przez wspólnoty. One są w różnym zarządzie, także w zarządzie jednej ze spółek gminnych, jakim jest Zakład Budynków Miejskich. Dlatego też y, mieszkańcy są naprawdę tym bezpośrednio zainteresowani i cieszę się, że to zainteresowanie się zwiększa i chcieliby mieć także wpływ y, na te kwestie. Oczywiście w sposób formalny nie jest to możliwe, ale będę starał się, tak jak To miało miejsce w ostatnim czasie, informować mieszkańców o tym, co się dzieje w tym temacie.
Eksploatacja będzie prowadzona w tych rejonach, które były zakładane w tym dodatku do planu ruchu, czyli dzielnica Miechowice, stara część dzielnicy Miechowice i Śródmieście, y, tereny położone na północ od ulicy Powstańców Śląskich i jeszcze bardziej na północ, to znaczy teren cmentarza komunalnego, osiedl, y, ulic-, rejon ulicy Dworskiej, osiedle Północna Zielona. Y, Jeśli chodzi o, um, ten dodatek do planu ruchu, oparto um, na potrzeby tego dodatku wykonano inwentaryzację ekspercką dodatkową i tą inwentaryzacją objęto wszystkie budynki, które znajdą się w zasięgu teraz tych projektowanych i eksploatowanych ścian. Wyznaczono ścisłą wysokość ścian eksploatacyjnych i tak na przykład dla eksploatacji w pokładzie pięćset trzy ścianą czwartą ten węgiel ma znaczną grubość, powyżej trzech metrów, trzy dwadzieścia. Natomiast ograniczono tą eksploatację do grubości bodajże dwa sześćdziesiąt, dwa i sześć dziesiątych metra, czyli pozostała część węgla zostanie, pozostanie w stratach, natomiast ograniczą się wpływy na powierzchnię.
Nie dopuszczam myśli, że któryś z warunków może być niespełniony. Jeżeli tak by się stało, to świadczyłoby to o złej woli przedsiębiorcy. Oczywiście są zawsze jakieś okoliczności i to trudno rozmawiać, tak? No, żyjemy bądź co bądź w czasach dynamicznych zmian, pogłębiającego się kryzysu gospodarczego, więc różne sytuacje mogą wystąpić. Aczkolwiek no, te oczekiwania są dość oczywiste i jeżeli żadne sytuacje nadzwyczajne nie miałyby miejsca, to nie wyobrażam sobie, że przedsiębiorca nie mógł się z tych punktów wywiązać, zwłaszcza że będziemy to analizować bardzo systematycznie, co najmniej raz na kwartał. Czas dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo miasta i jego mieszkańców, a na to bezpieczeństwo składa się wiele rzeczy. Bo w przypadku działalności górniczej mówimy o tym bezpieczeństwie, które jest dla pracowników na dole, dla mieszkańców na górze, ale jednym z elementów tego bezpieczeństwa jest także myślenie o mieście jako o mieście po przejściach, w którym już zlikwidowano pięć kopalni, w związku z czym e, zakończenie działalności e, ostatniego dużego zakładu też na pewno skutkowałoby negatywnie. Ale na pewno nie rozmawiamy tutaj o sytuacji, w której ktoś coś wymusił e, i ktoś się pod czymś ugiął, a na pewno nie ja.